Wielkie brawa już za chwilę, już widać flesze, idzie, proszę Państwa, Mariusz Pudzianowski! Jest proszę Państwa, pokaże nam, jak mocno potrafi walnąć elektronicznego boksera. I jeszcze raz wielkie brawa i szał! Mariusz Pudzianowski! Mariusz Pudzianowski, dominator. Mariusz, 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 Mariusz! Wielka chwila! Wszystkie oczy skupione. Uwaga! Proszę bardzo, jeszcze raz, jeszcze jedna próba. Druga próba. No i wielkie brawa jeszcze raz za ten wielki pokaz siły. 859 Mariusz Pudzian Pudzianowski! Wielkie brawa!
Raz, dwa, raz. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Cześć wszystkim. Widzę, że tutaj najmłodszych kibiców sporo jest. Tutaj widzę, że macie karteczki przygotowane. Moi drodzy, parę minut troszeczkę się z wami tutaj pobawimy. Będzie czas na zdjęcia, będzie czas na plakaty. Mam już troszeczkę przygotowane. Jestem tutaj na zaproszenie Tesco i troszeczkę z wami się pobawię. Wielkich rekordów bił tutaj nie będę, bo nie pora i nie miejsce na to i ta chyba scena by nie wytrzymała. Ale ja tutaj was sprawdzę, na co was tutaj stać w Jeleniej Górze. I zobaczymy, czy troszeczkę siły macie. Ja troszeczkę zmieniam branżę za parę tygodni, zobaczycie, na co mnie stać. Kto ze mną dłużej wytrzyma niż 50 sekund? No zobaczymy, jak to będzie. Na pewno w kwietniu, na pewno w maju usłyszycie, już dwóch mi przygotowali, więc jednego pod koniec kwietnia mam wykończyć, drugiego potem w maju w Katowicach, więc zobaczymy, jak sobie będę radził w nowej branży. Więc widzę, że tutaj sporo silnych chłopaków jest, więc zobaczymy, jak sobie ze mną poradzą i czy chcą się ze mną sprawdzić. Potrzebuję 8 odważnych panów, ale od razu mówię z góry. Pełnoletnich i takich silniejszych. Spokojnie, spokojnie, dla tych najmłodszych też coś będzie, ale od razu mówię z góry. 8 takich większych. Dla 3 z nich będą na pewno nagrody. Jedna tam ręka taka większa widzę. Dobra, skakuj tutaj do mnie.
Teraz stamtąd. Jest tutaj pan w karteczce, zapraszam.
Dobra, jeden już jest. Dobra, wskakuj, zostaw ten telefon, chodź tutaj do nas. Ale od razu mówię z góry, nie będzie lekko, nie będzie lekko, więc uprzedzam.
Tutaj z drugiej strony.
Dobra, tu już mamy drugiego.
Dobrze, drugiego, drugiego. Dobra, tam widzę trzeci, trzeci, czwarty niech będzie, piąty niech będzie. Dobra, trzymają cię tam na rękach, będzie szósty. Dobra, tam dwie ręce. Dawaj, siódmy. Dobra, i kurtka czarna ósmy. Dobra, już mam komplecik. Ale od razu mówię, panowie, nie będzie lekko, uprzedzam. Ja wam pokażę, o co chodzi. Ze mną nie musicie się mierzyć. Ja swoje możliwości już znam, więc zobaczymy, jak wy sobie sami poradzicie. Dobra.